Yo, man.
Come on. Hej, witamy na pokładzie. Rakuś, Koral w jednym składzie. Na rowerach dziś jedziemy, coś dla ciebie zrymujemy. Konin, Poznań, niezła trasa, Rakuś na rowerze hasa. Koral górki pokonuje, ale z nas są niezłe
Luje.
Rower, rama, wentyl, koła. Czy ktoś woła?
Nikt nie woła.
Podziwiamy faunę, florę, ale pięknie.
Ja pierdolę. Hej!
Hej!